A oto zwycięski komentarz. Pamiętajcie, że konkurs cały czas trwa. Pamiętajcie o zostawieniu właśnie komentarza i łapki w górę. Zapraszam do oglądania.
From Agincourt to Waterloo, Poitiers and this is war for 100 years, through battlefields of blood and tears, from Bosworth Field to Point.
Autoataki. No i seksowe.
I instant lock.
To nie działa nawet, możesz sobie iść.
Instant lock.
Ej, ale to widzicie, że ta laska wygląda jak Bran z tego? Chodzi o to? Hold the door!
Szybciej!
Jaki tryhard, Boże.
No przepraszamy, no, ale chcemy wygrać bota, tak?
Ale nie, nie wy. Nie wy, ten Jasło.
Jasło.
Jasło!
Yasuo!
Jasło.
Jasło jak masło.
Jasło.
Fidel.
O, chodźcie, chodźcie, idziemy na niego. O.
No dzieło, co ty, Nelly? Pierdoli nam.
On... Nie, myślałam, że mi chce pinka zniszczyć. A ja będę pinka chronić.
Tego pinka bardziej chronisz ode mnie.
Jest więcej wart po prostu.
Nieprawda, on jest warty ile? 30 golda.
A ty 20.
A ja jestem...
Więcej wart.
Więcej wart! O, nie!
O Jezu!
Powiem wam szczerze, ja bym się wstydziła.
Czego?
Gdybym tak nafidowała.
Przypomnę ci te słowa. Przy odpowiedniej okazji. I to jest najgorsza moja gra kiedykolwiek.
No nie wiem.
No wyciągnął mnie!
Widziałam zimny gorszy.
Moje gorsze widziałaś?
Tak.
No co ty, to kurwa już się przecież...
Tak co druga.
Nelly Siusiaku, pokaż mi swoją rangę, pokaż mi swoją rangę.
Ej, no przepraszam bardzo, ja...
Jaką tam masz obramówkę, pokaż mi, no pokaż.
Ale zobacz, jaką ty masz. Zobacz, jakie masz staty.
Oj, no bo...
Hello.
No bo nie, mechanicznie nie za bardzo poszło, no ale tak to...
Proszę państwa, diament!
Ej, czekaj, zaraz jak Hodor będzie ginął.
Ej, no przepraszam, ten kurwa jebany...
Twoje staty to takie 2 na 10.
Pokaż. Są? Jest! Udało się, cel osiągnięty.
Przegraliśmy, chłopaki.
No i dobrze.
Maciek tylko, wiesz, nie daje sura, ale troluje grę, <laughs> więc...
Idę jeszcze raz, ja już wiem, jak tym grać.
Tak.
Nie wiesz.
Nera.
Może niech nasz zwycięzca się przedstawi.
No to ja...
Mam na imię Patryk.
Nie, nie ma na imię Patryk. Jestem Olaf. No i...
Ten z gry?
Ten ktoś powiedział Olaf?
Ola!
To ja!
Co ma to porabić?
<laughs> Olaf się nazywam, ta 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 ta. Siekierką głowę urywam.
Ja pierdolę.
Tra-ta-ta-ta-ta-ta.
Piękny, piękny.
Naprawdę, mam śpieczaste uszy.
Trochę smutno.
Bo mama mi nie masowała uszu. Jak dziecko jest małe, to trzeba dziecku masować uszy, żeby się nie zrosły.
Nelly, ja...
A ja mam takie...
Co?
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 Naprawdę! Małżowinę trzeba tak
Co ty gadasz?
Ciekawa teoria.
tak ją robić. Tak!
A potem masz spiczaste uszy i ci się nie mieszczą w słuchawki tej.
No i dlatego mam śpiczaste
Podziękuj matce.
Może jeszcze siusiaka trzeba masować, żeby się nie wkląsł.
uszy. O Jezu.
Jezus, Bargal.
Jesteś obrzydliwy, Bartek. Nie wiem, co twoja mama ci robiła, ale no nie interesuje mnie to, nie?
Mnie też to nie interesuje.
Widzisz, ale u ciebie się wkląsł.
<laughs>
To mi się wpląsło?
No widzisz, bo mama nie pomagała i faktycznie. To wszystko się zgadza.
No i więc...
Mogę wziąć Ignite'a w sumie. Ale już dobra.
Przyjmijmy się ten mem z takim kotem, co tak siedzi przed stołem i...
<laughs> No właśnie, w sumie miałem taki moment. Tak siedzę na tej linii, tak patrzę na te moje spele, co ja tu mam.
Powinienem był wziąć Ignite'a.
<laughs> Tak jest.
No jest, ale...
Bywa bardzo rakowy.
Nelly, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Top nie ma flesza, tak sobie randomowo.
Okej.
Ty liczysz na ganka od Xame, panie.
O nie, Nelly, co ty zrobiłaś?
No ja uciekałam, co?
Okay.
Zwyczajenia.
Tak wyglądają...
Oto jest nasz jungler.
To jest gang od Xame.
Kto wydał ten dźwięk?
Xame.
Same.
Naprawdę? To brzmiało jak...
Krzyk, to jego krzyk godowy.
Trochę Nelly, ale tak trochę zmutowana jakaś taka.
Wiadomo, że się nie wkląsł, tak?
Jesteś mutantem? Xame siusiak!
Proszę państwa, dobre smajty. Turudu tu tu turu tu. Turudu tu turudu tu turudu tu.
Zbejtuj go tu. Co tu się stało, Xame, ty?
Dziku!
Dziku Polaku! Nie wierzę!
Nie podobało mi się, nie.
Nie podobuje ci się to?
Nie. Sam jest siusiorem i śmierdzi.
Co prawda, to prawda.
Nie wklęsłem.
<laughs>
Nie wkręcłem, to najważniejsze. Masowała mama.
Masowali.
Mama masowała.
<laughs> Jesteście straszni.
Ty, ja jeszcze nie byłem w domu, a już mam 6. level.
Gdzie ty grasz? Na PKP?
Co?
Właśnie tak się zastanawiam, bo nie skumałem do końca.
To nie jest do kumania, to jest po prostu debil.
To jest rak.
To jest sól. Nelly, idzie do ciebie gang, nie wiem czy widzisz.
Okej.
A w dupie to mam.
No kurwa, widzę go od 2 minut, że on tam idzie.
Idę do widzenia, tak?
<laughs> Od 2 minut.
Idzie, idzie. A ty tak se siedzisz, ryzykujesz.
No i co, gdzie siedzę? Idę do domu.
No.
A to ty też na PKP siedzisz.
Boże.
S, S. S, S.
S, S, S. Poczekaj, mam z 20 sekund tego.
A tu i tak warto.
Od 2 minut już tam idzie.
No właśnie.
<laughs>
Ostrzegam.
O kurwa.
Naukowcy milczeli.
Siema!
Naukowcy ich nienawidzą.
A ona wiedziała, poznaje jej sekret.
Dokładnie.
Ale to porobiłem!
Idę.
Easy!
Uuu, ale ty jesteś.
Easy game, easy life! O Boże, ale ten głos.
Dumbas.
Mówiłem!
Tego też wyklikaj.
Hodor to Dumbas.
Czemu jest... No kurwa, sam jesteś
Hodor to
Xame!
Dumbas!
Dumbas.
Dziękuję.
Listen God.
Czemu jestem Dumbas?
Dumbas.
<laughs> Jesteś Dumbas.
No Nelly, ale mnie mogłaś na mnie poczekać.
W dupie to mam. Dumbas.
Ale żeś masz cela, kurwa.
Dziękuję, staram się.
Ramus tu wjeżdża. Od 2 minut tu idzie. A ty co? Jeszcze się cieszy jakiś Bartek.
Ja w zombie nie gram, mam wyjebane tą grę.
Nelly, o!
Ale Nelly, to jest kurwa, przegrywasz 1 na 1 i z nami nie gra?
Idę na Overwatcha. Tam przynajmniej jestem potrzebna.
Ale tam od 2 minut. <laughs>
Ten Z od 2 minut cię zabijał, a ty co?
Tam przynajmniej biegam i leczę innych ludzi. Ja nie mogę.
Grasz healerami? Ciota.
Tak. Co?
<laughs>
Mamo!
Support? Proszę cię, kto gra supportem?
A zimny mówi, że jestem ciota.
Kurde, jestem u mamy. Wbijamy czy nie?
Moja mama cię pobije i ci się ciepło zrobi. Tak to powiedziała.
<laughs>
Uuu.
O, ale ja mam
Strzelaj do Polaka Magal!
Pięknie to w los! Nie. O kurde, jakby to...
O!
Nelson, ty masz damage!
Delete.
O mój Boże!
<laughs>
No one has ever done that in the history of Dota.
In the history of Donda.
Dondat.
Done that.
Dondat to taki trochę upośledzony pączek taki.
Donat. <laughs>
No właśnie, o to chodzi.
Donatan.
I Cleo.
I my Polacy wiemy jak. Nie, my Słowianie, Boże.
Nie klejo.
My Słowianie wiemy...
Bez kraju, bez pracy. To my Słowianie.
<laughs>
Nie, Kepsa wiemy, my wiemy.
Let's go!
Ten co wbija!
Let's go!
Turu tu tu tu.
Przekonałeś mnie.
On się nauczył ultować Sionem.
Tunelu.
Od dzisiaj filmiki z kliniki wrzucam do zakładki edukacja.
O, dawaj ich! Porobisz ich!
Lol.
Dzięki, nie umrę.
Ale to było easy.
No.
Play of the game.
Idę.
Patrz, poziom
Zobacz.
Idę.
teraz.
Ale się zonią! Play roku!